Przepraszam z mojej inicjatywy, bo chciałem naszym miastem się pochwalić tak znakomitemu gościowi, jakim jest pan Marek Kondrat. I powiem z radością, zaciekawieniem i zainteresowaniem spoglądał na to, co można w Toruniu zobaczyć tutaj, na Starym Mieście. Ale jest szansa, proszę Państwa, że będziemy mogli pokazać panu Markowi Kondratowi nasze miasto częściej, ponieważ, o czym za chwilę się dowiemy, będzie częstszym gościem naszego miasta. Chciałbym również podziękować za to, że jest tutaj dzisiaj z nami, że zechciał przyjść, że powiedział do mnie, iż jest naturalne, skoro poznał dobrego gospodarza naszego miasta. Chciałby także spotkać tych, którzy z nim współpracują. Chciałby dodać nam otuchy i zachęcić do tych działań, które podjęliśmy, decydując się na przygotowanie się do gospodarzenia miastem Toruniem w kolejnej kadencji. Serdecznie dziękuję, panie Marku.
To moja przyjemność. Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu. Ja przepraszam za to spóźnienie przede wszystkim, bo obligowałem pana prezydenta własną ciekawością i niedołóctwem historycznym. Byłem kilka zaledwie razy w Toruniu, ale głównie prowadzony przez kolegów, aktorów, którzy w zasadzie zawsze są zainteresowani tylko miejscem, obiektem własnych prezentacji, czyli głównie teatr albo jakaś sala kinowa. Nigdy nie było wystarczająco dużo czasu, aby obejrzeć miasto i nigdy nie udało mi się lepiej poznać, choć w szybkim tempie tego miasta, jak dzięki panu prezydentowi. Jestem z tego powodu ogromnie wdzięczny. Za chwilę opowiem państwu, cóż to za tajemnica mnie tu sprowadza. A chociaż próby osiedlenia się w cudzysłowie w Toruniu trwają już od 2 lat i związane to jest z moją nową działalnością, z winem. Poszukiwałem tutaj miejsca bardzo długo. Rozpatrywałem oferty na osiedlu Winnica, gdzie dostałem taką możliwość, ale szczęśliwie czas wyleczył mnie z tej pierwszej oferty i dzisiaj znalazłem doskonałe miejsce dzięki panu Andrzejowi w tym oto pomieszczeniu, gdzie się spotykamy, w jego dolnych częściach, zabytkowych, prawdziwych. I tutaj lada chwila rozpocznę swoją działalność winiarską, która będzie polegała oczywiście na prezentacji i sprzedaży win, które ściągam z całego świata, ale także na tym, co stanowi przedmiot główny mojego zajęcia, czyli idea upowszechniania tego trunku cywilizacji winnej w Polsce. Będzie to 15. sklep, który otworzę w Polsce. Otwarcie główne nastąpi lada chwila, na początku grudnia. W tej chwili podjęliśmy prace adaptacyjne w pomieszczeniach dolnych i będzie to pierwsze miasto, w którym dzięki gościnności pana Andrzeja, no, Spróbujemy zaprzęgnąć tutaj coś więcej niż samą sprzedaż win. Czyli będzie tu także miejsce degustacyjne, miejsce szkoleniowe. Będziemy odbywać tutaj wszystkiego typu szkolenia i prezentacje win, których będą dokonywać producenci tych win ściągnięci z całego świata. Liczymy tutaj na grono zainteresowanych osób, których świat wina interesuje. I to nie od tej strony, jak rozróżnić czerstwą czereśnię od pelargonii i lukrecji, bo na tym sam się nie znam, ale żeby zobaczyć wspaniały, wspaniały czas wina, który jest niezmienny od wieków. Na tym polega uroda tej cywilizacji wielkiej, że ona trwa po prostu tak długo, jak człowiek zdał sobie sprawę z tego, że jest człowiekiem. I dziękuję pięknie. Otóż kielich w ręku <laughs> dobrze zaświadcza. To jest dziedzina, której oddałem dzisiaj swoje życie i które właściwie zmieniłem dzięki tej pasji nowej kilka lat temu. Porzuciłem stary zawód bez, że tak powiem, szkody, tak myślę, dla niego, ani dla mnie. <laughs> I oddałem się zupełnie innej pasji, która też ma swoją widownię. Inne słowa temu towarzyszą, własne bardzo często. Wreszcie mam wpływ na twórczość, <laughs> a nie na to, co mi inni napiszą. I mogę prezentować to, czego się dowiaduję na świecie o winach. Jest to dziedzina przepotężna i nie ma, tak sobie pomyślałem, lepszego miejsca w Polsce jak właśnie to. Nie chcę Państwu specjalnie kadzić, bo to będzie brzmiało niezbyt wiarygodnie, ale jeśli znają Państwo piwnicę tego miejsca i przeszłość Torunia, tak jak dzisiaj ją poznałem, jak wyczytałem wcześniej, przygotowując się do tego spotkania z Toruniem winnego, no to przecież to jest jedno z nielicznych polskich miast, które ma tradycje winne właśnie. Tutaj na Skarpie istniały winnice w XV i w XVI wieku. Tutaj pomieszczona jest rozlewnia win, która przecież no, baśniowe lata moje młodzieńcze, że tak powiem, <laughs> zaspokajała potrzeby, które do dzisiaj w mojej pamięci wyskakują niemalże automatycznie, jak Kotnari na przykład, albo Gellala, którą opijałem swoją maturę i to był pierwsze spotkanie z winem, jakże pamiętne dla mnie i widocznie coś tam musiało w moim rozwijającym się mózgu ledwie zaszczepić ważnego, skoro powróciłem do tego po wielu, wielu, wielu latach. Miła to jest dla mnie, drodzy Państwo, okoliczność i symbioza z władzami miasta, które niesłychanie pozytywnie zareagowały na moją propozycję. Bo ta propozycja Oczywiście z mojej strony dotyczyła poszukiwania miejsca, natomiast wszystkie sprawy techniczne dotyczące zezwoleń i ostatecznych podpisów, których dokonał pan prezydent, no.